Witam wszystkich, którzy trafili na mój film, czy to w sposób przypadkowy, czy też zamierzony. Dzisiaj zajmiemy się prostą elektroniką, a ponieważ prosta elektronika z założenia powinna być prosta do wykonania i zrozumienia, zajmiemy się budową odbiornika radiowego w jego najprostszej postaci, czyli odbiornika detektorowego. Jeżeli ktoś mieszka w bezpośredniej bliskości od nadajnika radiowego na falach długich lub średnich, może pokusić się o wykonanie radia, które umożliwi odbiór bez potrzeby zasilania. W takim przypadku energia, która potrzebna jest do wysterowania słuchawki, pochodzi po prostu z nadajnika. Napięcie, które pojawia się na kondensatorze C trzy, przechodzi do, do prostownika i ładuje kondensator C dwa, z którego to kondensatora poprzez opornik jest zasilany tranzystor, który pełni tu rolę wzmacniacza oraz detektora. Obciążeniem tego tranzystora są słuchawki, jest słuchawka. Można również zbudować taki odbiornik. Działa on bardzo podobnie, z tym, że tutaj rozbudowano prostownik, zastosowano podwajacz napięcia. W tym natomiast wprowadzono dodatkowo sprzężenie zwrotne, które zwiększa jego czułość i selektywność. Jeżeli u kogoś jest sygnał wystarczająco silny, może pokusić się o zbudowanie odbiornika detektorowego na głośnik. Widzimy tutaj dwie niezależne anteny, oczywiście odpowiednio długie. Jeżeli zastosujemy odpowiednio duży głośnik, możemy mieć odbiornik radiowy bez potrzeby jego zasilania do słuchania na głośnik. Ewentualnie taki na tranzystorach germanowych w układzie przeciwsobnym. Ponieważ ja mieszkam w Przemyślu, prawie czterysta kilometrów od nadajnika fal długich, a chciałbym słuchać go na głośnik, zastosuję trochę inne rozwiązanie.
Tutaj widzimy schemat tego odbiornika. Odbiornik jest bardzo prosty w budowie, dlatego nadaje się do samodzielnego wykonania nawet przez osoby nie mające doświadczenia. Wprawdzie odbiornik nasz parametrami będzie z pewnością odbiegał w sensie takim, że nie będzie, że będzie może mniej stabilny, będzie wymagał anteny zewnętrznej i, i uziemienia, natomiast będzie miał taką zaletę, że będzie zrobiony samodzielnie i będzie nadawał się do użytkowania w warunkach domowych. Poza tym takie oryginalne, proste rozwiązania techniczne przydatne są w celach poznawczych związanych z analizą działania tych urządzeń. Pobudzają one aktywność poznawczą i rozwijają zdolności twórcze oraz zaspokajają jakby wewnętrzną potrzebę kreatywności. Poza tym odbiornik taki może być źródłem inspiracji do tworzenia własnych pomysłów. Pierwszy człon naszego odbiornika to tradycyjny odbiornik detektorowy, w skład którego wchodzi cewka, a właściwie dwie cewki, ponieważ odbiornik będzie dwuzakresowy. Będzie odbierał fale długie i średnie. Następnie kondensator o zmiennej pojemności, dioda detekcyjna, kondensator filtrujący oraz potencjometr, który jest obciążeniem dla naszego detektora i umożliwia regulację siły głosu. Ponadto, pomimo że człon detektora nie jest zasilany, to jednak część napięcia z wejścia wzmacniacza pojawia się na diodzie detekcyjnej i polaryzuje ją wstępnie. Powoduje to, że obwód wejściowy naszego odbiornika uzyskuje dużą dobrość, co skutkuje stosunkowo dużą czułością i selektywnością jak na tak prostą konstrukcję. Dodatkowo odbiornik wyposażony jest w gotowy wzmacniacz w postaci układu scalonego. Dzięki temu będziemy, będzie można słuchać naszego radia na głośnik. Zmontowałem odbiornik w ten oto sposób. Montaż taki umożliwia pełną czytelność wizualną naszego radia oraz czyni go łatwym do wykonania. W trakcie montażu należy jedynie pamiętać, aby unikać długotrwałego ogrzewania elementów elektronicznych, ponieważ może to doprowadzić do ich uszkodzenia.
Uruchomienie rozpoczniemy od dokładnego sprawdzenia połączeń, ze szczególnym zwróceniem uwagi na prawidłowe połączenie wyprowadzeń układu scalonego oraz biegunowość kondensatorów elektrolitycznych. Wykryte usterki należy oczywiście usunąć. Odwrotne podłączenie biegunowości zasilania z reguły skutkuje uszkodzeniem układu scalonego. Dlatego też dobrze jest przy uruchomieniu podłączyć w szereg zasilania miliamperomierz. Jakiekolwiek odstępstwa w poborze prądu mogą świadczyć o zwarciu lub o przerwie w obwodzie. Odbiornik w stanie ściszenia pobiera pięć, pięć miliamperów. Tu mamy pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć pełna skala w tej chwili. W miarę rozgłaśniania
Mej buzi. Nic państwa nie przypuszcza tu, że się zwierzę mnie budzi i choć
pobór oczywiście rośnie.
straszę czasem biednych ludzi, bo jest tutaj jeden taki, który mnie terroryzuje, zmusza mnie, wypędza mnie na estradę, mówi, musisz i koniec, wycofaj koniec.
Teraz mamy ustawione na, na fale długie, na program pierwszy.
I choć na ten wskazuje powierzchowności mojej żaden rys.
Widzimy, że odbiera, widzimy, że odbiera dość dobrze. Gdyby ten, gdyby ten głośnik
Gdy powabną ujrzę panią, niby żywik się rzucam za nią i
był jeszcze większy, można by nagłośnić całkiem duże pomieszczenie.
i
W tej chwili jest na tyle ściszony.
już za chwilę do niej ja
Teraz mamy go na falach długich, natomiast spróbujemy, ponieważ już się zbliża
żądzy mych lęk przeczysty, nic państwa nie
wieczór, spróbujemy, spróbujemy na falach średnich.
tu.
Cu dorință să lupte, dar au știut că luptă pentru... Uh, au știut că este un război ilegal, au știut că rușii s-au și comportat foarte ilogic, au venit, ca așa zis, și eliberatori, dar uh, au distrus practic uh, orice urmă de viață
Widzimy, że dźwięk jest bardzo wyraźny. Sygnał mamy silny. To jest chyba Radio Romania.
fizică și nu mai vorbesc de, de oameni care au fost pur și simplu măcelăriți. Gândiți-vă numai ce s-a întâmplat la Mariupol.
Na cały głos.
Uh, lucru care cred că i-a făcut pe ucraineni să, să dorească să lupte, dar au avut și, și pregătire, au mai avut și tehnică, să
Próbujemy znaleźć teraz, próbujemy znaleźć Węgrów. Jeszcze za słabo jest.
creat la fel de, de, de
Coś tam jest, ale
mă refer la ei au, au căzut în două mii opt, practic nu erau pregătiți de o invazie la o asemenea scară, să ne aducem aminte că pe douăzeci și patru februarie Rusia practic a
این تلویزیونی به خاطر جفت‌های تاریخی یک بود یک سال بعد این مهم نیست که با همکاری موزیسین معروف موسیقی dancehall شگی.
jeszcze jest trochę za wcześnie. Coś tam już można złapać, ale jeszcze trochę za wcześnie. Oczywiście posługujemy się anteną i uziemieniem. Bez uziemienia nie chcę grać. Próbujemy, wracamy na fale długie, na, nasz, na naszą jedynkę.
Także jako gwiazda kabaretu, bo jak mówiłam, właśnie w kabaretowych rolach był genialny. W telewizyjnym kabarecie starszych panów śpiewał wiele
Zauważyłem, że, zauważyłem, że program pierwszy lepiej odbiera w dzień, natomiast wieczorem y, jest cichszy.
Jerzy Wasowski. Wśród nich także ten, który przeszedł do historii jako prawdziwy hymn tęsknoty za pomidorami.
Spróbujemy jeszcze.
Minął sierpień, minął wrzesień, znów październik, ta jesień rozpostarła melancholii mglisty woal. Nie żałuję letnich dzionków, róż, poziomek i skowronków.
Widzimy, że odbiornik jest bardzo prosty i w swojej prostocie, w swojej prostocie nadaje się i, i wyraźnie odbiera.
Jedynego jest mi żal.
Poza tym w swojej prostocie nadaje się do zrobienia jakiegoś, jakiegoś retro odbiornika, chociażby, chociażby z kartonu,
Stół. Nadchodzą znów wieczory, sałatki niejedzonej, tęsknoty dojmującej i łzy przełkniętej pół. To cóż, że jeść jakby
Tak jak mówię, gdybyśmy ten głośnik obudowali jakąś, byłoby to jeszcze pewnie lepsze, ale już nie jest źle.
zupy i tomaty, gdy pomnę wciąż wasz świeży miąższ, te witaminy przebogaty, adio pomidory, adio utracone przez długie złe miesiące, wasz zapach będę czuł.